Cześć, witam Was Michał i Miriam.
Dzisiaj będziemy robić gofry z mąki orkiszowo-gryczanej. Można dołożyć do tego, ja na przykład tutaj mam takie czeko-śliwkę, śliwka z czekoladą, posypać owocami albo cukrem pudrem. To jak uważacie. Więc robimy teraz gofry. Zaczynamy od bicia jajek. Tu mamy dwa jajka takie bio, ekologiczne. Jajeczka poszły. Teraz będziemy dodawać mleko. Tu mam mleko kokosowo-ryżowe, ale może być jakiekolwiek inne mleko.
Pół szklanki.
Pół szklanki. Następnie dodamy trochę oleju kokosowego, mam tutaj już rozpuszczony. Aromat waniliowy. Kilka kropel. Okay. Mam cukier, proszek do pieczenia bezglutenowy. Tak damy taką niecałą łyżeczkę.
Cała łyżka.
Cukier waniliowy.
Łyżeczka.
Ale już pachnie tą wanilią, ten aromat waniliowy, kurczę. Fajnie tutaj, jak będzie połączony jeszcze z cynamonem. Mają być słodkie. Troszkę cynamonu, żeby podkreślić ten smak jesieni, rozgrzewająco też działa. Okay, odkładamy.
Cynamon też ładnie pachnie, no.
No. I tu mamy tak, mąkę orkiszową. No jest też bio, pełnoziarnista. Nie wiem, tak może przysypię może do kubeczka. Mam pół szklanki mąki orkiszowej. I dodam jeszcze trochę mąki gryczanej. Ma też fajny nada smak, taki lekko orzechowy. Na razie tyle i wymieszamy. W razie czego jak będzie za dużo, to dodamy mleka czy wody. Troszkę jeszcze dodam cukru kokosowego, też taki fajny karmelowy smak daje.
I będziemy zaraz... A, jeszcze odrobina soli.
Wszystko, żeby przełamać smaki, tak?
Tak, i też właśnie sól wydobywa słodycz. Podkreśla fajnie właśnie smak. I będziemy blendować. Tu już mamy wymieszane wszystkie składniki. On taki mniej więcej dosyć gęsty taki krem powstał. I teraz to odstawiamy to ciasto na około 15-20 minut. Po tym czasie będziemy przelewać do foremki. Ja mam tu taką silikonową foremkę na gofry, posmarowaną już wcześniej rozpuszczonym olejem kokosowym. Mamy już gotowe ciasto. Ono tak odstało gdzieś 15-20 minut. To jest takie dosyć gęste, bardziej gęste niż ciasto naleśnikowe, można powiedzieć. I teraz będziemy wlewać do naszej foremki silikonowej. Już wcześniej mówiłam, że jest posmarowana olejem kokosowym. Jak ktoś ma gofrownicę, to po prostu zrobi to w gofrownicy.
Gofrownicy.
Ja akurat nie mam. O. Polewamy równo. Tak lepiej, żeby nie do pełna. One jeszcze mogą urosnąć troszkę, żeby nie wypłynęły nam. I wkładamy do...
Starczy akurat na trzy te formy, nie?
No, można 4 nawet chyba by wyszły gofry, takie mniejsze. Ok, i teraz będziemy wkładać tą formę do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i będziemy to piec około 15-20 minut, tak żeby będą takie chrupiące. Gofry już mamy gotowe. Wyjęliśmy je przed chwilą z formy. Są takie fajne, lekko chrupiące i fajnie pachną cynamonem lekko. I teraz robimy w trzech wersjach. Pierwsza, taka najprostsza, to po prostu posypać cukrem pudrem.
Taką ja lubię.
Tak, taka prosta, zwykła. Można dodać bitą śmietanę, jak ktoś ma. O, tu mam taki jeszcze zblendowany banan, dynia i owoce kaki z odrobiną cukru kokosowego i też można fajnie tym polać. O.
Taki fajny kolorek jeszcze dodatkowo.
No ładny.
Będzie kolorowo. Dzieci lubią takie kolorowe, takie różne desery. No, smarujemy tym musem dyniowym. I na wierzch możemy posypać owoc granatu, pesteczki, troszkę kiwi, tego, te owoce kaki i kilka borówek. A ostatnia
Może zrób z cukrem pudrem i z owocami.
i z owocami. No. Mąż akurat nie przepada za tym musem dyniowym, więc zrobię taką wersję troszkę inną, ale też smaczną. I tak, damy borówki, granat i kiwi. O. Tak się prezentują nasze gofry.
Pięknie. Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał i życzymy smacznego.